Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się być nieco inni? Czy zauważyłeś tych indywidualistów, którzy śmiałym krokiem kroczą przez życie, niekoniecznie podążając za tłumem? Jeśli tak, to być może spotkałeś osobę o osobowości sigma. Osobowość sigma, choć może być mniej znana niż inne typy osobowości, takie jak alfa czy beta, jest niezwykle interesującym fenomenem. Jest to jednostka niezależna, kreatywna i niezwykle myśląca. Współczesne społeczeństwo często postrzega Sigmę jako tajemniczą, ale jednocześnie fascynującą postać, która nie boi się wyzwań i ma odwagę kroczyć własną ścieżką. Osoba alfa jest uważana za dominującą, pewną siebie i charyzmatyczną. Cechuje ją silna wola, zdolność przewodzenia oraz skłonność do podejmowania inicjatywy. W społecznościach zwierzęcych alfa to przywódca stada, a w kontekście ludzkim często jest to osoba, która odnosi sukcesy, przyciąga uwagę innych i ma duży wpływ na otoczenie. W przeciwieństwie do osobowości alfa, osoba beta często reprezentuje bardziej ustępliwe i podporządkowane zachowanie. Może być towarzyska, empatyczna i skłonna do współpracy z innymi. Osoby beta zazwyczaj unikają rywalizacji o dominację i często pełnią rolę wspierającą w grupie. Osobowość sigma wyróżnia się niezależnością i samodzielnością, unikając rywalizacji o dominację jak osoby alfa oraz preferując działanie w mniejszych grupach niż osoby beta. Sigmy często kładą większy nacisk na kreatywność, nie bojąc się myśleć inaczej i szukać nietypowych rozwiązań społecznych i problemów życiowych. W przeciwieństwie do alfa, które często dążą do pozycji lidera, oraz beta, które mogą preferować podporządkowaną rolę w grupie, sigmy częściej wybierają samodzielną drogę i unikają z góry narzuconych hierarchii społecznych. Oto 10 cech osobowości sigma. Zostań do końca, bo ostatnia cecha będzie zaskakująca. 1. Niezależność myślenia i działania. Niezależność myślenia i działania u osób o osobowości sigma przejawia się w ich zdolności do podejmowania decyzji oraz działania niezależnie od opinii czy wpływu otoczenia. Na przykład, gdy wszyscy w grupie podążają za popularnym trendem czy modą, sigma może zdecydować się na zupełnie inną ścieżkę, wybierając ubrania lub styl życia, które odzwierciedlają ich własne przekonania i preferencje. W pracy sigma może podjąć inicjatywę i zaproponować nowe, innowacyjne rozwiązania, nawet jeśli różnią się od przyjętych norm w organizacji. Niezależność myślenia i działania pozwala Sigmas na kreatywne podejście do życia oraz osiąganie osobistego sukcesu, niezależnie od tego, czy ich wybory są zgodne z oczekiwaniami społecznymi, czy nie.
2. Kreatywność oraz zdolność do myślenia poza schematami. Wyobraź sobie świat, w którym każda myśl to nowy kolor na płótnie życia, a każde działanie to kropla, która tworzy niepowtarzalny wzór. Tak właśnie wygląda kreatywność i zdolność do myślenia poza schematami u osób o osobowości sigma. Zamiast podążać za utartymi ścieżkami, sigma wybiera odważnie eksplorować nieznane tereny umysłu. Na przykład gdy inni widzą problem, sigma dostrzega wyzwanie i szansę na stworzenie czegoś zupełnie nowego. Może to być projekt artystyczny, innowacyjny pomysł biznesowy lub nietypowe podejście do rozwiązywania codziennych problemów. Kreatywność Sigmy otwiera drzwi do nieograniczonych możliwości, pozwalając im przekraczać granice rutyny i odkrywać ścieżki, których wcześniej nikt nie widział. 3. Samodzielność i gotowość do działania bez potrzeby akceptacji innych. W świecie, gdzie większość jest zatopiona w potrzebie uzyskania akceptacji, sigma stanowi odważną wyjątkowość. Ich samodzielność to jak bryła granitu w tłumie, nieugięta i niezachwiana, nawet gdy wokół niej huczy wszechobecny szum opinii społecznych. Na przykład, gdy inni zastanawiają się nad aprobatą do swoich działań, sigma już dawno przekraczała granice własnych możliwości. Ich gotowość do działania nie jest uzależniona od kurtuazyjnego kiwnięcia głową innych czy oczekiwania na zielone światło otoczenia. To właśnie wtedy, gdy wszyscy zastanawiają się nad startem, sigma już odleciała w nieznane, prowadząc swój własny taniec z życiem. 4. Skromność i unikanie bycia w centrum uwagi. W świecie pełnym jaskrawych neonów i głośnych fanfar, sigma jest jak cichy promyk księżyca na nocnym niebie. Skromna, ale pełna głębokiego znaczenia. Ich unikanie bycia w centrum uwagi to nie tylko wyraz skromności, ale też przejaw szacunku innym, pozwalając innym zabłysnąć w świetle reflektorów. Na przykład, gdy wszyscy szukają oklasków i pochwał za swoje osiągnięcia, sigma skupia się na ciężkiej pracy i rzeczywistej wartości jej działań. Ich skromność to jak cicha melodia w tłumie, która nie krzyczy o swojej obecności, ale jest równie piękna i znacząca jak każdy inny dźwięk. 5. Odporność na presję społeczną i trzymanie się własnych przekonań. W oceanie społecznych oczekiwań i norm sigma jest jak statek, który nie ulega prądowi, ale śmiele kieruje się swoją własną trasą. Ich odporność na presję społeczną manifestuje się, gdy inni starają się je zagonić do stada, ale sigma trzyma się swojego kursu, wierna swoim własnym przekonaniom. Na przykład, gdy większość podąża za powszechnie przyjętymi trendami czy konwencjami, sigma może wybrać nietypową ścieżkę, nie bacząc na to, co mówią inni. Ich trzymanie się własnych przekonań to jak silny kaktus w pustynnym krajobrazie, który mimo ekstremalnych warunków nie traci swojej integralności i siły.
W codziennych sytuacjach, kiedy grupa dąży do przyjęcia określonego punktu widzenia, Sigma może stanąć w obronie swoich wartości i idei, nie ulegając presji czy manipulacji. Ich niezłomność to nie tylko wyraz osobistego charakteru, ale też inspiracja innym, którzy mogą podziwiać ich siłę i determinację. Sigma, trzymając się swojej własnej drogi, pokazuje, że prawdziwa siła tkwi w wewnętrznej pewności i autentyczności, nie zaś w uleganiu społecznym normom. 6. Introwersja i preferencja samotności lub mniejszych grup. W gwarze ulic i skwarze społecznych wydarzeń Sigma to jak misterny rysunek na białej kartce, wymagający ciszy i skupienia, by uwidocznić swoją prawdziwą głębię. Ich introwersja i preferencja samotności lub mniejszych grup objawia się, gdy inni rozbrzmiewają rozmowami, a Sigma wybiera cichą kontemplację lub intymną rozmowę z bliskimi przyjaciółmi. Na przykład, gdy tłumy gromadzą się na imprezie, Sigma może znaleźć spokój i inspirację w samotności, pochłonięta refleksją nad własnymi myślami. Ich introwertyczna natura to jak delikatny kwiat w lesie, który rozkwita w ciszy, w otoczeniu tylko kilku wybranych osób. W codziennym życiu, kiedy inni szukają towarzystwa tłumu, Sigma może wybrać mniejsze, bardziej intymne spotkania, gdzie mogą się swobodnie wyrażać i czuć się komfortowo. Ich preferencja samotności pomaga im odnaleźć spokój i koncentrację, co może być kluczowe ku im twórczego procesu lub głębokiej introspekcji. Sigma, choć może być cicha i zarezerwowana w grupie, kryje w sobie bogactwo myśli i uczuć, które rozkwita w spokojnej, intymnej atmosferze. 7. Analiza i refleksja nad różnymi perspektywami. W labiryncie życia, gdzie każdy krok stawiany jest na kruchej ziemi poglądów i przekonań, Sigma jest jak obserwator zwierzy, patrzący na świat z różnych kątów, by lepiej zrozumieć jego skomplikowaną strukturę. Ich zdolność do analizy i refleksji nad różnymi perspektywami objawia się, gdy inni zapatrzeni są tylko w jedną stronę, a Sigma obraca kalejdoskop myśli, by dostrzec piękno w wielości kolorów. Na przykład, gdy społeczeństwo podzieliło się na dwie przeciwstawne frakcje, Sigma może zatrzymać się na chwilę, by zbadać motywacje i perspektywy obu stron, zamiast bezmyślnie przyłączać się do jednej z nich. Ich umiejętność analizy to jak mikroskop, który przybliża dostrzeżone detale, odkrywając głębsze znaczenie za pozorną prostotą. W życiu codziennym, kiedy inni reagują szybko i impulsywnie, Sigma może spędzać więcej czasu na analizowaniu sytuacji, zbieraniu informacji i przemyślanym planowaniu, co może pomóc uniknąć pochopnych decyzji i błędów. Ich refleksja nad różnymi perspektywami otwiera drzwi do szerszego zrozumienia świata i ludzi, co może prowadzić do głębszych relacji oraz bardziej trafnych i przemyślanych decyzji życiowych.
Sigma, będąc obserwatorem i analitykiem, odnosi satysfakcję z poznawania różnorodności punktów widzenia i poszukiwania prawdy, która tkwi gdzieś pośrodku wiru różnorodnych perspektyw. 8. Niezależność emocjonalna i kontrola nad uczuciami. W oceanie burzliwych emocji, gdzie fale niepokoju mogą łatwo zatopić nierozważną duszę, Sigma jest jak statek, który spokojnie przemierza te wody, zachowując niezachwianą równowagę. Ich niezależność emocjonalna i kontrola nad uczuciami objawia się, gdy inni toną w nurtach gniewu czy smutku, a sigma pozostaje jak skała, nieporuszona przez wzburzone fale. Na przykład, gdy sytuacja staje się trudna i emocjonalnie wymagająca, sigma może zachować zimną krew i jasny umysł, nie ulegając wpływowi negatywnych emocji otoczenia. Ich umiejętność zachowania spokoju to jak płomień świecy w wietrze, który choć drży, nie gaśnie. W życiu codziennym, gdy inni reagują impulsywnie na stresujące sytuacje, sigma może skupić się na kontrolowaniu swoich emocji i szukać rozwiązania problemu w spokojny, racjonalny sposób. Ich niezależność emocjonalna pozwala im unikać niepotrzebnego dramatu i utrzymywać klarowność myśli, co może pomóc w podejmowaniu mądrych i pragmatycznych decyzji. Sigma, trzymając ster swojego życia w rękach, nie ulega wzburzeniom emocjonalnym, ale płynie przez życie z godnością i spokojem, niezależnie od burz i sztormów, które mogą nadejść. 9. Ambicja skoncentrowana na osobistym rozwoju, niekoniecznie związanym z tradycyjnym sukcesem społecznym. W świetle konwencji społecznych, gdzie sukces często jest mierzony przez zewnętrzne osiągnięcia i uznanie, sigma stanowi promyk, który rozprasza ciemność tradycyjnych norm. Ich ambicja koncentruje się na osobistym rozwoju, który odzwierciedla ich wewnętrzne pragnienia i pasje, niekoniecznie związane z zewnętrznym uznaniem czy pozycją społeczną. Na przykład, gdy większość dąży do osiągnięcia określonego statusu społecznego czy bogactwa materialnego, sigma może kierować swoją ambicję ku poszerzaniu wiedzy, rozwijaniu umiejętności czy pogłębianiu relacji międzyludzkich. Ich dążenie do osobistego wzrostu jest jak nieustająca podróż, która prowadzi ich ku coraz głębszemu zrozumieniu siebie i świata, niekoniecznie wyznaczając jasno zdefiniowany cel końcowy. W życiu codziennym, gdy inni kierują się zewnętrznymi oczekiwaniami społecznymi, sigma może szukać inspiracji i spełnienia w rozwijaniu własnych pasji i zainteresowań, co pomaga im kultywować autentyczność i poczucie spełnienia.
Ich ambicja skoncentrowana na osobistym rozwoju pozwala im odkrywać własny potencjał i rozwijać się jako jednostki niezależnie od tradycyjnych wskaźników sukcesu społecznego. 10. Tolerancja na ryzyko i gotowość do eksploracji nieznanych obszarów życia. W labiryncie życia, gdzie nieznane obszary kuszą tajemnicą, Sigma jest jak śmiałek, który nie waha się przekraczać granic wyznaczonych przez rutynę i wygody. Ich tolerancja na ryzyko i gotowość do eksploracji nieznanych obszarów życia to jak płomień, który płonie jeszcze jaśniej w obliczu niepewności i nieznanych przestrzeni. Na przykład, gdy inni trzymają się utartych ścieżek i znanych terenów, Sigma wyrusza na podbój nowych horyzontów, gotowa na wyzwania i niespodzianki, jakie mogą się pojawić. Ich odwaga w poszukiwaniu nowych doświadczeń jest jak wiatr w żaglach, napędzający ich do odkrywania niezbadanych lądów i tworzenia niezapomnianych wspomnień. W codziennym życiu, gdy inni unikają zmiany i ryzyka, Sigma może odważnie podjąć decyzję o zmianie kariery, przeprowadzce do innego miasta, czy próbie nowych hobby, co pozwala im rozwijać się i wzbogacać swoje życie o nowe perspektywy. Ich gotowość do eksploracji nieznanych obszarów życia pomaga im stawać się bardziej elastycznymi i otwartymi na nowe możliwości, co może prowadzić do osobistego wzrostu i spełnienia. Sigma, zanurzając się w nieznanej przygodzie, odkrywa w sobie siłę i determinację, które prowadzą ją ku nieograniczonym możliwościom i nowym przeżyciom.